No cześć, tu Drzewiec! Co powiecie na takiego gameplaya z Gorkiego 17? Ja wiem, że nikt mnie nie ogląda, oprócz kotka i mnie, ale ja i tak to nakręcę i jak mnie chcecie powstrzymać, to wy będziecie musieli zabić! No, gramy! Przewijamy! Przypływają to bohatery na takim pontonie i będą zaraz gadać co i jak.
Dobra, szefie. Czy teraz możesz nam już powiedzieć, po co tu przyjechaliśmy?
Czy ktoś z was słyszał o Gorky 17?
Chodzi o ten tajny rosyjski ośrodek, gdzie szkolono szpiegów i który został zamknięty w zeszłym roku?
Ja słyszałem, taka gierka jest.
Tajny tak, szpiegowski nie. W Gorky 17 prowadzono eksperymenty wojskowe. Mniej więcej rok temu Rosjanie zbombardowali i zrównali z ziemią całe miasto.
I to tacy są bohaterowie. Ten brązowy taki, to się nazywa
Nikt nie wie dlaczego.
Skoro nikt nie wie, to co nas to obchodzi?
Tranti. Ten po środku z polską flagusią na rączce to jest Owicz, a ten po prawo to jest Sullivan.
Jak wiecie, miasto to zostało objęte wojskową kwarantanną. Powiedzieliśmy prasie, że zostało opanowane przez grupę terrorystów. Jednak prawda wygląda trochę inaczej. Nie wiemy, co się dzieje.
Cole Sullivan, o.
Generał Gordon Lamar, szef tej operacji, otrzymał informację, że cokolwiek działo się w Gorki 17, teraz dzieje się tutaj.
No i tutaj chodzi ogólnie o to, że tam jakieś, co to, jakieś tam laboratorium coś znaleźć, odnaleźć
Niestety pierwsza grupa uderzeniowa nie potwierdziła niczego. Już straciliśmy z nimi kontakt.
Dobrze.
wcześniejszą ekspedycję, o takie coś, nie?
Jaką rolę my tutaj odgrywamy?
I nie zginąć, o.
Nasze rozkazy są proste. Po pierwsze, mamy odnaleźć członków pierwszej grupy. Po drugie, informator generała Lamar twierdzi, że w mieście znajduje się laboratorium. Musimy je odnaleźć i zabezpieczyć. Wszystko jasne?
Tak jest.
No.
Owicz, czy to jasne?
Jak słońce, szefie.
Aha, jeszcze jedno.
Jasne.
Wolałbym, żebyście wyszli z tego cało.
Do takiej misji powinno się brać doświadczonych żołnierzy. Zaraz, zaraz, przecież my nimi jesteśmy.
Czasami doświadczenie nie wystarcza.
No. I gra ma taki klimat tajemniczy, mroczny. Dobrze ją zrobili. Powiem wam, że jak byłem jeszcze młodym dębem, to normalnie, jak miałem to grać, to sikałem po konarze. I nie no, straszna to była, horror, koszmar. A to już wyłazi taki mutantoid!
Święta Matko Boska, co to jest do cholery?
Mówiłem wam, że musimy być przygotowani na wszystko. No koniec pogawędki.
Ni pies, ni wydra!
Ruszamy.
Strzelamy go od razu. Paskudnika jednego. Nie damy mu przeżyć. No. Ty łobuzie. Umieraj mi, że tu. Pistoleciku. Cia. No.
A, uchapał mnie! Ale to tylko 10 punktów, mówię wam, nie ma co się martwić. No i takie triki są, że na przykład jak staniecie za nim i jak od tyłu uderzycie, to będą plus 4 punkty do obrażeń. No. W ten sposób. Widzicie? Ciach, nie żyje! On się Sfinks nazywał. O. No i idziemy dalej sobie. Tutaj co to za jakieś zieloniaki leżą?
Hej, chłopaki, chodźcie tu! Znalazłem członków pierwszej grupy.
O, są zieloni cali jak jacyś kosmici.
To był Liv Sorensen. Jeden z najlepszych specjalistów komputerowych w NATO.
To on kosmitą był?
Poznaję tego człowieka. To był Giancarlo Trotti, członek włoskich sił specjalnych, włączonych do NATO. Ten człowiek miał nerwy ze stali. Mogłeś mu włożyć odbezpieczony granat do kieszeni, a on nawet nie drgnął.
O.
Faktycznie, teraz też jest wyjątkowo spokojny.
He.
Uważaj, co mówisz, Owicz. On był moim przyjacielem.
Hej, wyluzuj się, Trantin. Nie znasz się na żartach?
Przestańcie natychmiast! Nie mamy czasu na wasze głupie sprzeczki! Spójrzcie na ich ciała. Coś z nimi jest nie tak.
Dobry Boże, co za smród. Ich skóra jest zielona. Nie podoba mi się to. Widziałem już martwych ludzi, ale wyglądali inaczej. To dzieło szatana.
Przestań, Owicz.
Oj, ten Owicz to on na wszystko mówi, to dzieło szatana.
Mam dość tych twoich paranoi. Jeśli tak doświadczony facet jak Trotti zginął w ten sposób, to musimy działać bardzo ostrożnie.
To są demony od szatana i tak dalej. Taki dewot jest z niego.
Dobra, słuchajcie.
Dobra, przewijamy to.
W pierwszej grupie było 4 członków.
No, tam jest, że to są dwóch, co zginęło z takiej grupy wcześniejszej.
Brakuje nam jeszcze dwóch. Lekarki Joan McFadden i angielskiego komandosa Josepha Sashmona.
Oni zginęli i jeszcze jest dwóch innych.
Chcę ich odnaleźć.
Może przeżyli, trzeba ich znaleźć, nie?
Żywych.
Nie wiem, czy pańskie życzenie.
No. I teraz tu deseczka jest, trzeba ją wziąć, ona jest, się przyda się. Tylko że od razu na mnie wyskoczyli.
Kapitanie, nie podoba mi się to.
Zanim wziąłem desetkę.
Dlaczego nas o tym nie poinformowano?
Jest gorzej niż...
I teraz tak to można robić w tej grze, żeby oni przychodzili do was, a nie żebyście wy musieli iść do nich. Tak, żebyście wy mieli większy ruch i mogli ich na przykład unikać. I dlatego, albo żeby zaatakować jednocześnie wieloma osobami. Dlatego na przykład można tym strzelić tak. O, i teraz podejść poza zasięg jego ruchu. O, widzicie? I tak samo się na przykład można na tego przymierzyć, o, w ten sposób. On was nie dorwie. No. I teraz można mu z boku podejść i go szczelić.
Tak samo tutaj. Go można szczelić. Ciach. Nie żyje już. I teraz się można przesunąć poza zasięg tego. O. Widzicie? I on podejdzie sobie, ale nie uda mu się nas uderzyć. O. I teraz można do niego podejść i od razu go bić wszystkimi postaciami. 25. Weź na przykład ty go walnij tym. I jeszcze karabinek i już starczy. O, już będzie nieżył. Udało się. Yeah! Widzicie? Nawet nas nie zranili, nie? I zabieramy deseczkę. Ona się tam u góry później przyda. A teraz my idziemy tutaj. O, tutaj taka notatka jest. Pierwsza jest BT6213. Powiem wam, że ja nigdy nie skapowałem, o co to chodzi z tym BT6213. To jakiś kryptonim jest, ale kto to jest? Ja nie wiem. To się do końca gry nie wyjaśni. No. To takie skrzyneczki są i w nich są fantastyczne rzeczy. Na przykład miotacz ognia. I on będzie miał miotacz ognia, to siekierkę damy temu Owiczowi, a kijaszek damy Trantinowi. O. I teraz idziemy w dół i tu taki wagon jest, jak od takich cyganów. Wchodzimy do wewnątrz i wewnątrz są takie rękawice, bierzemy je. I w ogóle chciałbym wam zwrócić uwagę, że ile detali jest w tej grze, że takie na przykład tutaj jakieś są plakaty z gołymi babami, tutaj jakaś Legia Król, króle, nie? Tutaj dużo takich jakichś detali, że ktoś tutaj żył, się żywił, nie? Jakieś miski zostawione. I to jest ciekawe to oglądać, bo widzicie, tu jak ktoś jeszcze w piecyku palił, to znaczy, że niedawno ktoś tutaj był. Takie detale są, że to się ciekawie ogląda, wiecie? Przynajmniej dla mnie. Idziemy dalej tutaj. Oj, znowu jakaś zasadzka. O, potwory, mutanty, mutantoidy.
To pułapka! Bądźcie ostrożni. Na pewno znajdziemy.
I teraz ja znowu poszedłem tak, żeby tego uniknąć. A jego tutaj zalotów potwornych. Jakaś tak może. I to. Dobra. No i teraz tego szczelimy. Znowu go szczelimy.
Czy on podejdzie tutaj? Mogę. Przydałoby się go zastrzelić nad amen. No, spróbujmy jako pistolet. Starczy, że 10 punktów będzie? Kurde! Tranty nie spudłowałeś, dziadu! Uchapie mnie. I teraz chodzi o to, że ten tutaj krzywonożec podszedł mi tutaj i trzeba go szczelić w beczkę teraz. Ta beczka wybuchnie i jego zrani. No, o, aż na 40 punktów! Patrzcie, to jest to! No. I teraz ten będzie tutaj podchodził. Może ten... Zniszczmy tego Sfinksa najpierw. O kurde, przeżył. I podejdźmy go tutaj. Ciach. I tutaj, tak żeby ten nie dał rady dojść w swojej rundzie. O. O, ale żebyśmy my mieli do niego podejście szybko. Dobra. Jakie zębiska mają te krzywonolce. Nogowce. No i teraz go kijaszkiem. Ciach. Bach. O, ogniem przecież, czaj, zapomniałem, że mam miotacza ognia. Trzeba go potraktować ogniem. Ciach. Ło, ale się zapalił. Uuu, rośnie poziom. Tu warto na początku tą celność zwiększyć, żeby nie było tych rozczarowań, jak są pudła, nie? No i ten to w sumie zaraz zginie, ale można go i tak uchapać nożowcem. No. I teraz ogólnie spróbujemy zabić tego na dole, a spróbujemy, żeby ten u góry co jest, podszedł za nami aż do beczki. Tutaj do tej beczki. Dobra. Jak tak. Okej. Tura przeciwnika.
Rusza się jak w smole. Nie grozi nam. A patrzcie, a ten to się nazywa Garcia i ma taką kosę jak w jakimś powstaniu styczniowym. Łebek taki na szyi długiej jak żyrafa i tutaj takiego ma CKM-a. No a tego lejemy go. Będzie trzeba go szczelić, żeby było mocno go od razu rozwalać. Nie oszczędzać go, bo nam tu za drogę zagradza dziad. Może tak jakoś. Strzelamy go. Bo ma wcale nie mało zdrowia, bo 75. No. Ale się z nim rozprawimy, nie bójcie się. Taka muzyka jest akcjowa bardzo, jeśli słyszycie w tle. Podoba mi się. Akcjowa, ale taka też thrillerowa, o. Teraz go spróbujmy może kijaszkiem. O. Czekaj, miotacz ognia. Miotacz ognia znowu jest aktywny, więc go miotaczem ognia. Cia. O. Ten teraz, kurczę, on mnie szczeli jak... O, tutaj trzeba podejść. To mnie nie szczeli. I tego toporkiem go. Cia! Nie żyje. O, i rośnie mi poziom. Jak widzicie, ten Jarekowicz to ma słaby celność. Trzeba mu polepszyć. No i teraz koniec. Kurczę, ten mnie chyba szczeli. Ten Garcia. On ma taki... O! Nie szczelił mnie. Bardzo dobrze. No to idziemy tutaj. Trzeba go pod tę beczusię podprowadzić, nie? Beczka mu odbierze 40 punktów życia, to już mu niewiele zostanie. Można go szczelić tutaj raz. O. Dobra. Idziemy. W świat. Do beczuszki. Trzeba ja przewinę trochę szybko. No i w ten sposób się z nim rozprawia. I już go zaraz załatwimy na koniec miotaczem ognia. I koniec z Garcią.
Zwycięstwo! No i widzicie co? Zranili nas w ogóle troszeczkę, nie? Można się szybko tutaj podleczyć, troszunie. Troszeczkę, niewiele nam trzeba. No i tutaj idziemy, jest jaka taka skrzyneczka. O, dobra. Łom w niej był, przyda się do walki, silniejszy jest niż ten cały bagnet, nie? I tam trzeba było zabrać takie te butle z gazem, widzieliście? I to jakiś plac budowy, idziemy przez ten plac budowy, nie? W lewo. I teraz taki Rusek wyjdzie.
Nie strzelajcie! Jestem człowiekiem!
Stój!
No.
Kim jesteś i co tu robisz?
Nie jesteś człowiekiem, jesteś Ruskiem!
Nazywam się Wasilij Dobrowski i jestem weteranem Armii Radzieckiej.
A Rusek to wiadomo, że zły.
Postanowiłem jednak zostać w Polsce, gdy nasi żołnierze wracali do kraju.
No, armia radziecka jeszcze. Może być gorzej?
Jesteście Amerykanami?
Niezupełnie. Ja jestem Polakiem i nie lubię Rosjan.
A kto lubi Rusków?
Jesteśmy jednostką bojową NATO.
Nikt nie lubi, nie?
Jak udało ci się tu przetrwać?
No.
Nie wiem.
Szczególnie teraz.
To okropne. Moi przyjaciele i sąsiedzi wszyscy się zmienili. Stali się potworami.
Możesz opuścić ręce.
A widzicie, to się sąsiedzi zmienili, stali się potworami.
Chcesz mi powiedzieć, że te stworzenia były wcześniej ludźmi?
Jakby sąsiedzi już nie byli potworami.
Tak, ale już przestali nimi być.
Ale skoro to się sąsiedzi stali, to znaczy, że to nie są mutantoidy, tylko że to są mutanty.
Polują na mnie. Chcą mnie zjeść.
Ja wam kiedyś zrobię taki filmik pod tytułem Mutanty, mutantoidy i mutantosy.
Zamknąłem się w swoim domu. Wiedziałem, że wkrótce przyjdą po mnie. Już widziałem przez okno, jak nadchodzą, ale nagle usłyszałem jakieś krzyki i potwory zniknęły.
Mutanty, mutantosy, mutantoidy. I tam wam objaśnię co i jak, bo jestem wybitnym specjalistą w tej dziedzinie.
Spojrzałem znów przez okno i zobaczyłem dwóch mężczyzn.
Przewijamy, o. To taki idzie, taki pazurnik, taki o.
O nie!
Taki z szponami wielkimi,
Do diabła!
Wasilij, nie zbliżaj się.
czerwonymi.
My je powstrzymamy. I trzymaj się z daleka od tych beczek.
I on jest, pamiętam, on jest ognioodporny, więc go zamiast tym ogniem to go karabinem potraktujemy. O. I się skoncentrujemy całego siłę ognia na nim. Ciago. Ten ma tylko łapeczki, nie ma żadnej broni. Dobra. I go strzałem teraz. Przeżyje jeszcze chyba. Przeżył jeszcze, jeden punkt mu został. Niestety. I teraz on taki będzie miał atak, że nadzieje cię jak na gryla jakiego. Teraz. O, to są poważne obrażenia. To już nie są przelewki.
To nawet drzewiec się trochę denerwuje, nie? Już jak takie widzi rzeczy. No. Tu go cię. Teraz tego trzeba potraktować z karabinka. Nie no, Trantin znowu spudłowałeś, nie no. Wiesz no. Wstyd. Wstyd, Trantin. Dobra. Teraz. Temu to nie ma co w ogóle broni żadnej dawać, temu całemu Wasylijowi, Roskowi, bo w ogóle te postacie dodatkowe, co tak się pojawiają, to one z reguły mają bardzo słabą celność i no słabo se radzą. One dobre są, żeby je wziąć i w ogóle jeszcze jedna rzecz, że one po jakimś czasie to wszystkie z nich odchodzą, nie? I odchodzą i od nas, no i wtedy to jakby są zmarnowane te punkty doświadczenia, które by mogli zdobyć nasi tutaj wojowie, nie? I dlatego jest nie warto, żeby oni, lepiej żeby oni w jakiejś takiej role pełnili taką pomocniczą, nie? Pomocniczą tylko. Ewentualnie jakieś takie mniejsze obrażenia, żeby zadawali tym potworom, nie? No. Teraz chyba ten swój zginie, tak? Zdechł? I zaraz przyjdzie nowy Garcia chyba, z tego co pamiętam. Ten niech do nas podejdzie. Jeszcze się z nim nie bijmy. Niech on do nas zapuka tutaj. Jakby się to ustawić, tak jakbyś. Dobra. Widzicie, nowy przylazł. I tutaj z tym Garcią całym to jest ważne, żeby nie ustawiać się postać koło postaci. Bo on ma taki atak, że dwa pola jednocześnie karabinem omiata. I miotacz ognia jeszcze trzeba poczekać, kurdość. No, strzał. Ten go może niech go kijaszkiem, baseballem. O, awans postaci.
Zawsze jak jest awans postaci, taka muzyka, taka spektakularność, taka jest o, waga, taka o, muzyka. No, znowu rośnie poziom. Tym razem Jarkowi. No i teraz widzicie, żaden nie jest ustawiony koło drugiego, to jest ważne. Tutaj, no, też takie obrażenia są pokaźne, pokaźne. Dobra, już parę punktów to go wykończmy tym. Dobra. Teraz tu będzie nas przychodził do nas ten cały Garcia. I już zaraz kończymy tą turę. Tylko że teraz widzicie, jest jeden ustawiony koło drugiego. To jest trochę problem. Weźmy takich. I oni teraz przeszli w taką postawę defensywną. Będą mieli mniejsze obrażenia, jak do nas podejdzie ten Garcia. O, ale nie zaatakował nas. Ciekawe, nie? A ja weźmiemy go tam miotacze. Cia. Ogniem go. 100 celności, 100%. Już, jeszcze mu 41 zostało. To wcale nie tak mało. Jak to jest tutaj z amunicją i tak dalej? Powiem wam, że jak się... że wcale tak strasznie oszczędzać moim zdaniem nie trzeba. Jest tej amunicji wystarczająco. I jak widzicie, jeżeli się gra z głową, to można większości obrażeń uniknąć. Trzeba tylko mieć trochę pomyślunku. Tu znowu taka jest notatka, że tam będę cię obserwował BT6213. I to taka jest tajemniczość, paranoja. Ktoś cię tam obserwuje, nie? Ale kto to jest ten BT3, tam 1, 6, 2, 1 ileś, to ja wciąż się nie dowiedziałem. Nie wiem. I teraz tu taka bramka jest furtka. Trzeba te rękawice użyć. Tam co w tym takim furgonie takim tym cygańskim znaleźliśmy. I teraz trzeba się zejść tutaj w dół do tego tunelu. Koło kamieni postawić butlę z tlenem, odejść kawaluntek, wziąć pistolecik i użyć na tych butlach. I on teraz tam się rozpizgnął, bo strzelił w nie, te butle i wejdzie do wewnątrz i skrzyneczka. Patrzcie, tajna skrzyneczka. I w niej są bardzo ważne rzeczy. Ta wyrzutnia napalmu, to ona jest kluczowa.
I damy tą wyrzutnię napalmu na przykład temu Trantinowi, bo tą wyrzutnią się nie da chybić. I teraz idziemy na bossa! Pierwszego bossa. I ten tutaj te filmiki to się taki błąd jest, gry się nie wyświetlają dobrze. Więc ja to w ogóle przewinę, nie?
Wszyscy zginiemy.
I ten boss
Spokojnie.
O Boże, już po nas! To cholerna
to jest taka wielka robaczyca taka o.
Dziękuję, Tranti. Następnym razem nie odpowiadaj.
Taka antylocha, bo to matka jest, ale jakaś taka parszywa, taka jakaś granma się nazywa, czyli babucha. I teraz jest na nią specjalny sposób. Ten sposób polega na tym, żeby jakby strzelić wyrzutnią w ten sposób, żeby te wlazły w ten ogień. Te dzieciątka, nie? Ale tak, żeby nigdy z tych dzieciątek grandmy, tej babuchy, nie uderzyć. Tak o to chodzi w grze, wiecie? I wtedy, jeżeli nigdy ich nie uderzycie, a one same się zabiją, wchodząc w ogień, to ta babucha was nigdy nawet nie uderzy. Taki jest na nich sposób. Teraz tylko trik polega na tym, żeby one weszły i to nie zawsze tak się kurczę da. Spróbujemy przejść tutaj, bo to może prędzej tego zwabimy w kierunku ognia. Kurczę, żeby on tutaj przyszedł. Bo ogólnie jak on nie przyjdzie, ten mały, tutaj, to będę musiał jeszcze raz zużyć napalm. I ogólnie on was tutaj, mogą was na początku uderzyć te małe, ale im nie kontratakujcie. Nie bijcie ich. One zaraz bardzo szybko zginą. O, udało się, widzicie, wlazł do ognia. Bardzo dobrze. A wy się możecie skupić od razu na biciu tej baby, tej antylochy, nie? I ponieważ ona nie będzie was biła, to w ogóle, bo tak to jak uderzycie raz, chociaż i to antykociątko jej, to ona was będzie masakrowała z daleka takim kikutem, co ma, będzie w was strzelała. Będzie duże obrażenia zadawała. Więc nie warto się z nią bić. Nie, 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 nie. Znaczy z tymi jej, tymi małymi kurduplami, nie? One zaraz zginą. Widzicie? I patrzcie, ona was nawet nie zaatakuje.
No i teraz on w kolejnej rundzie, ten mały już zginie, a ja dam na przyspieszenie, będę teraz różnymi kijami, siekierami, maczetami, łomami nawalać tą, nie? No i ona, jak widzicie, w ogóle straciła wolę walki, się coś załamała psychicznie, w depresję wpadła czy coś. I o, załatwiamy już. W ogóle nas nie atakowała. Szczęście większe swoje. No i taki jest sposób na bossa. A na innych sposobów bossów to też często są jakieś sposoby. Nie? Babucha. No i teraz możecie sobie, jak babuchę pokonaliście, to sobie możecie tą łapę zabrać, nie? Potwora, dobrze zachowana. Patrzcie, łapa potwora. No i to jest zasadniczo koniec pierwszego odcinka. To jest jeszcze mam wziąć takiego, wejść pomieszczenia ze skrzyneczki, sobie zabrać pistolet na strzałki. Później on będzie wam pozwalał usypiać wrogów. Przydatny bardzo. Przydatny. No. No i to koniec pierwszego odcinka. Fajnie się oglądało, mam nadzieję, że fajnie. Do usłyszenia.